Cześć, siemaneczko, z tej strony Fabian, nie kto inny. Będziemy nagrywać odcinek Shakes and Fidget. Przed chwilą zrobiłem jeszcze, w sensie nie nagrał film. No kurde, lochy zrobiłem, chciałem tylko wam przedstawić moją postać. Myślę, że będziecie do mnie pisać es em esiki, jakie masz fajne konto, ocenić moje staty, super by tak było, ale no jestem nowym youtuberem, to niestety no, dwie łapki w górę dopiero. Ale lag. Moja różdżka oczywiście lepsza. No, no, to jest moja postać, różdżka taka. Nie zrobiłem innej. Możemy tylko tu zawalczyć i warto się zrobić, bo tak. Bye bye. Ha ha ha. Hmm. Takie jest to. Pupilki. Dla mnie ziemia. Duży, ale światło? Światło, tak. Kurde, ale mi się mylę. Aha, bo lochy, a to pamiętam, jaka to są lochy. Yy, kręciłem. To jest moja druga postać do pokazania. Kurde. Tak nie pokonamy lożków. Jesteśmy za słabi i temka fajna dwadzieścia osiem wyleciała. No, no, no może być już. Dobra, to yy, myślę, że wam się spodoba odcineczek. Zostawcie trzy łapki w górę, a następny odcineczek jedziemy. Cześć. Oczywiście link macie w opisie. Żartowałem. Nie mam linku w opisie, ale zostawcie te dwa albo subskrypcję chociaż dla mnie. Myślę, że wam się spodoba odcineczek. Następny odcinek będzie.